Hej, mam na imię Agata. Jestem kosmetyczką w salonie Jean Louis David. W tym odcinku przedstawię Wam krok po kroku, jak pielęgnować swoją cerę na co dzień. My kobiety wszystkie jesteśmy piękne i doskonale wiemy, jak ważna jest pielęgnacja naszej cery. Jest to kluczowa sprawa, która ma duży wpływ na wygląd i kondycję naszej skóry. Dbanie o cerę nie jest takie problematyczne, jeśli robimy to regularnie i skrupulatnie. Niedokładne mycie i pośpiech to właśnie drobne błędy, które mogą nas wiele kosztować. Na wygląd naszej cery mają również wpływ inne czynniki, takie jak zdrowy tryb życia, dieta, odpowiednia ilość snu, nawodnienie, ruch i odpoczynek. Musimy o tym pamiętać, jeżeli zależy nam na doskonałej kondycji skóry. Warto zadbać o cerę już od lat nastoletnich, ponieważ im wcześniej zaczniemy zapobiegać i pielęgnować, tym lepiej na przyszłość. Pamiętajmy bezwzględnie o tym, by kosmetyki zawsze dopasować nie tylko do wieku, ale i do rodzaju oraz potrzeb cery. Bardzo ważna jest też kolejność ich stosowania, więc krok po kroku Wam ją przedstawię oraz zarekomenduję profesjonalne kosmetyki. Pierwszym i najważniejszym etapem jest oczyszczenie skóry twarzy. I tutaj z pomocą przychodzi nam pianka oczyszczająca Skeyndor Clear Balance, która posiada unikatową kompozycję hydrokwasów, dzięki czemu formuła działa głęboko w skórze. Stworzona jest do codziennego użytku. Pianka dzięki swoim właściwościom idealnie oczyszcza i odświeża skórę, a zawarty w składzie kwas salicylowy i migdałowy idealnie usuwa zanieczyszczenia i zapobiega rozwojowi zmian trądzikowych. Ekstrakt z traganka, bakuchiol oraz kwas ursolowy dostarczane są za pomocą liposomów i skutecznie normalizują nadmierne wydzielanie sebum. W pielęgnacji nie możemy zapominać również o szyi i dekolcie, dlatego kosmetyk nakładamy na wszystkie te strefy i masujemy przez około 2 minuty, a następnie zmywamy wodą. Następnym krokiem jest tonizacja, która jest bardzo ważna, ponieważ wyrównuje pH skóry oraz staje się nośnikiem substancji aktywnych. I tutaj przedstawiam Wam tonik Skeyndor z linii Essential, który zachwyca bogatym składem i obecnością składników aktywnych, takich jak woda oczarowa pozyskiwana z oczaru wirginijskiego. Tonik odświeża skórę oraz zamyka pory. Dodatkowo łagodzi stany zapalne, więc świetnie sprawdzi się dla cery problematycznej, jak i tłustej czy mieszanej. Tonik spryskujemy bezpośrednio na skórę lub nakładamy na wacik i przecieramy twarz, szyję i dekolt. W naszej codziennej pielęgnacji nie zapominajmy o skórze pod oczami, która jest bardzo delikatna i potrzebuje wyjątkowego nawilżenia. Dlatego prezentuję Wam krem pod oczy z linii Corrective, który dogłębnie wypełnia zmarszczki mimiczne.
Jego działanie wzmocnione jest poprzez kwas hialuronowy, który wypełnia ubytki w skórze, a ekstrakt z owsa odżywia naskórek i działa przeciwbakteryjnie. Dzięki temu skóra staje się napięta i świetlista, a jak doskonale wiemy, wygładzona struktura promienieje blaskiem. Niewielką ilość kremu okrężnymi ruchami od wewnątrz do zewnątrz nakładamy pod oczy. Po oczyszczeniu i zadbaniu o okolice oczu czas na serum. Tutaj doskonałym produktem jest intensywnie nawilżające serum Skeyndor z gamy Power Hyaluronic. Kosmetyk daje ultra nawilżenie, dlatego doskonale sprawdzi się przed zastosowaniem kremu. Poprawia wygląd skóry oraz spłyca niedoskonałości spowodowane odwodnieniem. W jego składzie znajduje się 1% kwasu hialuronowego o wysokiej i niskiej masie cząsteczkowej, dzięki któremu poziom nawilżenia skóry jest zmaksymalizowany. To niezbędnik naszej pielęgnacji. Niewielką ilość serum nakładamy ruchami przypominającymi głaskanie kolejno na dekolt, szyję i twarz, aż do pełnego wchłonięcia produktu. Etapem końcowym jest krem do twarzy Skeyndor z witaminą C. W składzie ma również filtr SPF 15, dzięki czemu zabezpiecza przed szkodliwym działaniem promieni słonecznych. Teraz, kiedy słońca jest już coraz więcej, musimy szczególnie dbać i chronić naszą skórę. Krem ten jest przeznaczony do stosowania na co dzień, a jego zaawansowana formuła intensywnie pielęgnuje i rozświetla cerę. Ma również silne działanie antyoksydacyjne. W składzie produktu znajduje się 3% witaminy C, która ma działanie rozjaśniające, i 3% ekstraktu z granatu, który przeciwdziała fotostarzeniu. Dzięki temu witamina C dociera w pierwotnej formie do żywych komórek naskórka, co przeciwdziała suchości skóry i zwiększa jej elastyczność. Krem stosuje się wmasowując niewielką ilość na dekolt, szyję i twarz. Wszystkie produkty, które dzisiaj Wam przedstawiłam, znajdziecie w naszym sklepie internetowym. Link w opisie i w stacjonarnych gabinetach kosmetycznych Jean Louis David w Warszawie, Poznaniu, Wrocławiu, Bielsku-Białej i Czeladzi. Podsumowując dzisiejszy filmik, śmiało możemy stwierdzić, że pielęgnacja cery nie jest skomplikowana, ale konieczna jest regularność. Mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości w tej kwestii i małymi krokami uzyskacie niesamowite efekty. Pamiętajcie, żeby stosować kosmetyki najwyższej jakości o sprawdzonym składzie, które dobierzecie do rodzaju swojej skóry. Dajcie znać, czy podobają Wam się filmy o tematyce kosmetycznej i czy mamy nagrać takich więcej. Pamiętajcie też o subskrypcji. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia!